Okej, jestem w Dolinie Wędkowskiej na Gołej. Będę robił teraz goły filar minus. <clears throat> Oczywiście solo z asekuracją. Fajna droga. Nie się czego złapać, są duże. Można nawet powiedzieć, że w niektórych miejscach potężne klamy. Na nogi raczej mniejsze stopnie. Ale no naprawdę fajna droga. Jest bardzo fajna skała, bo nie jest wyślizgana. Chyba mało tu ludzi przyjeżdża, bo ilość dróg tutaj jest bardzo mała. Aczkolwiek też, kurde, tam niedaleko za mną jest jest taka skałka jak Łabajowa. Łabajowa i jest jeszcze ta, co jest krzyż na niej. Jak ona się nazywała? Wzgórze pięćset dwa. I tam właśnie lubi przyjeżdżać, raczej lubi przeszkadzać. Taki jeden, który jest ponoć chory psychicznie, bo wykrupuje ringi, bierze coś tam, przeszkadza ludziom. Nawet słuchy mnie doszły, że, że ponoć słuchy mnie doszły, że ponoć kiedyś chciał komuś uciąć linę, bo się wspinał na wędkę.
No i sytuacja wyglądała no nieciekawie, aż mogę powiedzieć, że bardzo groźnie, bo, bo jak wyszedł, przypuśćmy, że wychodził tak jak ja, prawda? Miał wędkę, druga osoba go asekurowała z dołu, a ten wyszedł sobie granią do stanowiska, chciał mu uciąć tą linę, no to nie było ciekawie. Tak gdzieś to czytałem na internecie. Znaczy, przepraszam, sorry, nie czytam na internecie, tylko jedna osoba, co była w tamtym roku właśnie na tym wzgórzu pięćset dwa, to właśnie opowiadała i ponoć yy, ta osoba, co go asekurowała, zdążyła go szybko opuścić na dół, ale w ostatniej chwili go opuściła na dół, już zetknęła się z ziemią, to po prostu lina została ucięta. Także tam trzeba uważać. Jeździłem tam w tamtym roku. Raz spotkałem tego skurczybyka, że tak powiem. Ale był schowany, był schowany w krzakach. Ja się wtedy dziwiłem, dlaczego tak, kurde, coś tam słychać, coś tam widać. Widziałem gościa, no po prostu taki gościu, no ja wiem, mniej więcej lat miał czterdzieści, może mniej trochę, może więcej, no nie wiem. W każdym bądź razie no nieciekawie, nieciekawie to wyglądało. Teraz to ja nie wiem, czy on tam urzęduje, czy też nie. W każdym bądź razie zraziłem się w miejsce. Dobra, zrobiona ta droga, sześć minut.